Dzień dobry bardzo. I jeszcze następny gratis. trzydzieści na trzydzieści. Muzyka z komputera. Data dwudziesty piąty. I dzisiaj to wstawię. Pokażę w zbliżeniu. Taki jesienny, jesienny, przebłyski jesieni. To białe to trochę szron, śnieg. Jak to mówią w abstrakcji, interpretacja dowolna. Na komputerze jeden z filmików, moją pracownię, ustawienia wcześniejsze. Nagrywam filmiki takie do dwóch minut. Światło naturalne, nie włączam lamp, bo wtedy trochę ten obraz jest w innych kolorach. Także pozdrawiam na YouTubie, na Facebooku i na Instagramie. Tradycyjnie niech moc będzie z nami. Dziękuję.